Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w szóstym odcinku z serii Prehistoric Kingdom. Moje Dino Zoo, tak, jesteśmy w moim Dino Zoo i dzisiaj zajmiemy się tą częścią. Tego nie było, w poprzednim odcinku tego nie było, ja sobie dobudowałam, zrobiłam właśnie tutaj kolejny sklep, zrobiłam restaurację T-Rexa z widokiem właśnie na wybieg T-Rexa. Myślę, że fajnie byłoby sobie tutaj siedzieć, popijać kawkę, może zjeść jakieś ciasteczko i patrzeć na T-Rexa pływającego w rzece lub w jeziorku. No ekstra, myślę, że to byłaby niezła frajda i niezłe emocje. Powstały jeszcze łazienki dla gości, tutaj takie skwerki z kwiatami, z roślinnością. Dookoła wypełniłam jeszcze też przestrzenie chodniczkami, tymi takimi jasnymi, żeby to się wszystko ładnie wszędzie łączyło. Jeszcze tutaj troszkę do zrobienia jest, na przykład tutaj ta część po środku łącząca ten skwerek pomiędzy dwoma ścieżkami. Tutaj przy wodzie nie wiem, czy cokolwiek zrobię, może coś tu wykombinuję dla gości, jakiś teren, może coś zbuduję właśnie dla nich. Ale nie wiem też, czy nie chciałam, żeby po prostu tu była taka bardziej dzika część przy tej wodzie. No a jeśli chodzi o dzisiaj, to właśnie zajmiemy się tą dziurą w ziemi i słuchajcie, zbudowałam mój pierwszy most. No i takie mam teraz co do niego wątpliwości, bo zastanawiam się, czy on nie powinien iść taką po prostu prostą linią pomiędzy tą częścią a tą, bo teraz jest obecnie bardzo długi i wydaje mi się, że goście powinni być w stanie z niego korzystać, bo tutaj podobno oni mają móc wejść wszędzie, nawet poza ścieżki, więc powinni, wydaje mi się, być w stanie z tego skorzystać, ale czy faktycznie oni mi tutaj wejdą, no to zobaczymy. No i też nie jestem do końca teraz pewna, czy chciałabym, żeby ten most był taki długi, czy po prostu wolałabym, żeby on przechodził po prostu prostą linią. Więc jak macie jakieś rady, jakieś sugestie, to możecie mi pisać w komentarzach, co lepiej wygląda, czy zostawić go właśnie w ten sposób, czy zostawić go, czy zmienić go po prostu na taki prosty most, który będzie łączył te dwie części. Oczywiście tutaj można się też dostać idąc naokoło, ale no most jest takim skrótem i dodatkowym punktem widokowym na nasze zwierzaki. A dzisiaj będziemy, zaraz Wam pokażę, jakiego dinusia będziemy sobie wkładać do wybiegu. Dzisiaj będzie ostatni dinozaur z tych dostępnych, czyli styrakozaur. No i on jest prześliczny, bardzo uroczy, bardzo mi się podobają te jego tutaj kolce właśnie na głowie, nie wiem, na czaszce, nie wiem jak się nazywa ta część, pewnie jakoś się to nazywa. Trochę mi nosorożca przypomina, takiego wiecie, prehistorycznego nosorożca, ale jest, uważam, że jednym z ładniejszych dinozaurów. Jeszcze ten mi się podoba. Nie wiem, jakoś lubię tak te dinozaury, które mają coś na głowie, jakieś rogi albo inne części dziwne, wystające. W każdym razie ten mi się chyba najbardziej właśnie podoba. I jak ty stoisz z kolorami, jaki jesteś ładny. A samice? Samice są bardziej zawsze takie blade.
A samce jednak, no wiecie, muszą wabić swoim kolorem, wzrostem i dźwiękiem, <laughs> wydawanymi dźwiękami, tak, więc samce są zawsze takie bardziej żywe kolorystycznie. Ten jest śliczny, po prostu jesteś prześliczny. Dobra, i ja się będę brała za budowanie. Jeśli chodzi o przyszłe odcinki, bo tak jak widzicie, wsadziliśmy już wszystkie dinozaury, to wydaje mi się, że coś jeszcze sobie tutaj potworzymy. Na pewno chciałabym zacząć tworzyć wybiegi może dla tych samych właśnie gatunków, tylko w troszeczkę innym klimacie, może mniej tropikalnym, bo tutaj ta część Dino Zoo jest zdecydowanie tropikalna, jest tutaj pełno palm i innej tropikalnej roślinności, a może teraz właśnie chyba chciałabym stworzyć coś takiego bardziej z klimatu umiarkowanego, może właśnie tutaj w tej części. No i chciałabym jeszcze zrobić jeden taki wielki budynek, w którym będą nasze ptaszki, bo ptaki mamy tutaj na górze w klatce, ale nie wiem, czy pamiętacie, je można właśnie tak jakby trzymać luzem, bez tej klatki, więc chciałabym dla nich zbudować taką dużą ptaszarnię, awiarium to się chyba nazywa, więc no to może w przyszłym odcinku albo jeszcze w kolejnym zobaczymy, a dzisiaj właśnie ten wybieg dla ostatniego gatunku, który jest dostępny tutaj w Dino Zoo obecnie.
Wybieg gotowy i zaraz wsadzimy sobie tutaj styrakozaura i chciałam, żeby on już nie był taki w 100% tropikalny, dlatego dałam też troszkę inną roślinność, nie wiem, ale te bazie, nie wiem jak to się <laughs> profesjonalnie nazywa, ale ja na to zawsze mówiłam bazie, one mi się już mniej tropikalnie kojarzą, no co prawda mamy tutaj jeszcze monstery i jakieś takie wielkie paprocie i nawet kilka palemek, ale wydaje mi się, że nie jest już tak mocno tropikalny, jak były te wybiegi tutaj, chociażby właśnie ten, no tutaj to mamy po prostu istne tropiki i żar skwar i widać, że tutaj jest gorący klimat. Więc chciałam, żeby ten wybieg był troszeczkę mniej właśnie tropikalny, bo on będzie na pograniczu tej części właśnie umiarkowanej z tą częścią tropikalną. Wybieg nie ma jakichś wielkich rozmiarów, ale mimo wszystko udało mi się tutaj mniej więcej wszystko zmieścić. Mają grotę, w której mogą sobie wypoczywać, mają dwa miejsca, gdzie mogą być karmione, jedno tutaj, drugie tutaj. No i mają też trochę terenu, żeby sobie po prostu pochodzić, poeksplorować, żeby się nie nudziły. Mają sporo wody, więc myślę, że tak, że będą zadowolone. No i ozdobiłam zieleniną tutaj te dwie kolumny. Myślę, że z czasem, myślę, że do kolejnego odcinka może nawet się wyrobię, żeby ozdobić całą resztę tutaj tą zieleniną, bo mi się całkiem podoba, gdy one są właśnie tak porośnięte. Ale to mówię, to już na kolejny odcinek. Nie chciałam tutaj Was zanudzać zdobieniem zieleniną <laughs> kolumn mostu, więc myślę, że to już sobie zrobię ewentualnie poza odcinkiem. No i co? Czas na nasze styrakozaury. Lecimy sobie tutaj do naszego centrum zwierząt. No i proszę, piękne, piękne, piękne. Jakie wy chcecie mieć grupy? Ilu osobowe? Od 1 do 4. I populacja 1 na 1? Jeden samiec i jedna samica. Ale to się nie zgadza w takim razie, jeśli grupa ma być od 1 do 4, chyba że to mogą być dwie pary, wtedy dwa samce, dwie samice. No może w ten sposób. Jeśli chodzi o wybieg, to minimalny rozmiar to 1300 metrów. Myślę, że ten, który zbudowaliśmy, powinien dać radę.
I jeśli chodzi o ich temperaturę, to 8 do 25 stopni. Poziom ogrodzenia to trójeczka, ale my go zrobiliśmy w dole, ten wybieg, więc one raczej i tak nie wyjdą. Wody lubią całkiem sporo, bo aż 40% chciałyby mieć jej na wybiegu. No i zalesienie 25-35%. No i ten gatunek naturalnie atakuje inne zwierzęta i gości, gdy czuje się zagrożony lub zestresowany. No dobra, więc to nie jest raczej taki zbyt przyjazny dinuś, którego moglibyśmy sobie, wiecie, oswoić. <laughs> Raczej fajnie byłoby od niego wiać, gdybyśmy go spotkali. No i jeśli chodzi o skórki, to już Wam pokazywałam, ale na pewno wezmę sobie tego samca i jeszcze któregoś. Weźmiemy sobie cztery, tylko nie wiem, który. Może ten też jest piękny, więc może być też ten samiec i dwie samice sobie weźmiemy. Samica jest większa? Nie, samica jest mniejsza, bo człowiek się powiększył. Na pewno chcę też tą samicę zieloną i ta też jest ładniejsza chyba niż ta. Ale może dla odmiany wezmę tą. Dobra, niech będzie ta samica. I co? Lecimy sobie z nimi na wybieg. Czas sobie puścimy, żeby nam leciał, żeby nam się hodowały w naszych jajeczkach, żeby wyrosły. Terens rośnie. Terens, dawaj, dawaj, bo ja już mam tutaj dla ciebie teren. Mam teren, mam nadzieję, że będzie ci się podobało. Uwalniamy sobie Terensa. Ło, jaki ty duży! Jaki ty jesteś duży! Ale myślę, że goście będą mieć dobry widok na nie tutaj. Kolejny samiec jest już gotowy. O, a jakie wy ładne! Ty też jesteś śliczny. I samiczki teraz wasze. Wasze kobietki. O, jak ty śmigasz, jak ty pomykasz. Całkiem fajnie biegasz. O, słyszałam T-Rexia. Dobra, i mamy jeszcze jednego dinusia. I co, będziesz sobie zajadał? No super są. Ciekawa jestem, czy właśnie... O, ty się coś tutaj... Nie kombinuj, stary, nie kombinuj. To nie jest do wspinania się. <laughs> Jakie dźwięki! Wy tak będziecie ryczeć? A gdzie jest ta wasza samica? Ona sobie gdzieś już poszła, czy o co chodzi? Jedna z tych samic chyba zwiała mi już gdzieś. A, wodą sobie idzie. Nie, to samiec, dobra. Gdzie ty, kolego, idziesz? Ale jesteś fajny. <gasps> Jakie masz oczy takie gadzie. <gasps> One się tak, powiem wam, że bez problemu wspinają po tych skałkach. Myślałam, że one będą tak omijać te skałki, ale nie, on sobie normalnie łazi po tym. <gasps> I się uwalił <laughs> na skałach. Mam nadzieję, że jest ci wygodnie. <laughs> Jeszcze w tej palmie. No nieźle, słuchaj. No nie to, żeby wiesz, żeby mi to przeszkadzało jakoś wybitnie, ale myślę, że może być ci lekko niewygodnie. <laughs> Najlepsza pozycja do spania. Nie no, muszę mu zdjęcie zrobić. Hit, po prostu hit. Słuchajcie, najlepsze materace ze skałek.
Od dzisiaj to polecam spanie tylko na skałce razem z moimi dinozaurami. Tak, o tobie mówię, kolego. O tobie, no dosłownie o tobie. Tak się uwaliłeś pięknie na tych skałach. Dobra, idź sobie, a ja popatrzę na twoich kolegów. Mam nadzieję, że oni mi się tu wspinać nigdzie nie będą. Chodzą sobie, chodzą. Zwiedzają, no muszą zapoznać teren. Te też. O, jakie wy takie chyba leniwe jesteście bardziej. Bo cały czas się kładziecie, ale stąd jest dobry widok na nie. No, z tego miejsca też jest dobry widok na nie. I z tego mostu też będzie dobry. Tylko właśnie, czy oni mi tu będą wchodzić, goście? Generalnie to zbyt wielu ich tutaj jeszcze nie ma, ale myślę, że zaczną się dalej też wybierać w tę stronkę. A ty co, idziesz czy nie idziesz? Czy się tu zbloczyłeś pod tym mostem? Nie jesteś zdecydowany zbytnio. Nie, dobra, idzie, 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 ale powoli sobie człapię, powoli. I tym razem zrobiłam to jeziorko takie płytsze. Ono ma chyba metr głębokości, najpłytsza opcja chyba jaka była. Więc one mogą sobie po tym swobodnie chodzić, nie muszą pływać, tylko mogą sobie właśnie tak brodzić. Ale jesteś słodziak. O, ten jaki jest ładny. No ten dwukolorowy, ten zielony i ten jest najładniejszy. Samce w ogóle są dużo, dużo bardziej właśnie ciekawe kolorystycznie. A co ty skały jesz? Mój drogi, skałek się nie je. Dobra, powiedzmy, że tam jakieś te robaczki sobie wyjada z pomiędzy skałek. Idziesz się położyć? Ale świetnie są zrobione. Grafika tych zwierząt i w ogóle tutaj grafika w tej grze no jest przepiękna. Oj, wulkan stąd widać! Tak, słuchajcie, widać nasz wulkanik. Dinusie sobie spacerują. Cudeńka moje. <gasps> Chodzą mi po tym, zobaczcie! Wszedł na most, ale jazda, ale jazda, chodzą po moście, ale ekstra. Ja chyba jednak zmienię ten most i zrobię taki prosty, po prostu z tego miejsca, żeby tutaj przechodził i tutaj było zejście. Chyba że no wy mi napiszecie, że wolicie taki, że wam się bardziej taki podoba, to może taki zostawię, ale mi się zdecydowanie będzie chyba bardziej podobał po prostu taki prosty most bez tego zakrętu. Chociaż dzięki temu mają taką dłuższą ścieżkę widokową i mogą się tutaj bardziej przyglądać tym naszym zwierzakom. No nie wiem, sama nie wiem, nie mogę się zdecydować. Mam nadzieję, że mi pomożecie podjąć decyzję, <laughs> co z tym pomostem, mostem zrobić, z tym punktem widokowym właśnie. Dobra, kochani, ja się będę z wami powoli żegnać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do komentowania, wow, łapkowania i subskrybowania. Dinusie również się z wami żegnają. Dzięki za oglądanie. No i cześć! Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.